Zapraszam do mieszkania numer 4. To trzypokojowe mieszkanie położone na pierwszym piętrze. Po prawej stronie wchodzimy do salonu z aneksem kuchennym. Tu po lewej stronie miejsce na WC, toaleta, łazienka w zasadzie, sporawa łazienka, również z dodatkową toaletą. Po prawej stronie jedna sypialnia, po drugiej kolejna, a po środku myślę, że z powodzeniem świetna garderoba. Trzypokojowe mieszkanie na pierwszym piętrze. Serdecznie zapraszam.